Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny tytuł. Mimo że od Halloween już trochę minęło, a ta gra, jaką dzisiaj zobaczycie, mocno pasuje do takich klimatów, zaliczenie jej trochę odkładałem w czasie, jednak z okazji takiej powiedzmy jesiennej aury i chęci relaksu odpaliłem sobie tytuł nazwany Pumpkin Jack, z nadzieją na to, że dostanę niezłą platformówkę. Czyli jeżeli ktoś z was chciałby poskakać, zręcznościowo powalczyć w nieco innym świecie, takich jakby koszmarów, fantastyki, baśni, lekko, może bardziej po prostu halloweenowego stylu, ten tytuł może wam przypaść do gustu. Ale czy ma jakieś wady? Też zobaczymy. Tradycyjnie moje brodate recki zarówno pokazują to, co jest w grze świetnego w mojej subiektywnej ocenie, oraz to, co wypadło trochę słabo. Miałem wielką ochotę zagrać w coś podobnego do Spyro, może do Gecko, nie wiem czy kojarzycie taki tytuł bardzo stary, może trochę Raymana, w trójwymiarze, ale może z elementem też troszeczkę walki. Pumpkin Jack miałem na swojej liście do grania od czasu premiery, ta miała miejsce dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego roku. Tytuł stworzyło studio imieniem chyba jednego gościa, Nicolas Maisonnier, a wydało Head Up Games, które co ciekawe specjalizuje się trochę w wydawaniu bardzo średnich gierek, bo większość z wydanych przez Head Up tytułów ma oceny albo mieszane, <laughs> albo w większości negatywne. W przypadku Pumpkin Jack chyba trafili tutaj na żyłkę złota, bo no, ta produkcja otrzymała w miesiąc tysiąc trzysta ocen niemal o rankingu przytłaczająco pozytywnej, spodobała się aż dziewięćdziesięciu sześciu procentom oceniających, czyli wynik po prostu bardzo świetny. Ja miałem lekko sceptyczne podejście, czy przypadkiem gra nie będzie zwykłą reklamą technologii R T X, którą Pumpkin Jack ma no tutaj nas zarzucać dosłownie kilotonami. Jednak pierwsze podejście do tej produkcji jest bardzo ciekawe, bo mamy ciekawy wstępniak. Jeżeli chodzi o fabułę, na początku widzimy bardzo fajnie wykonany filmik tłumaczący, co tutaj się dzieje. Widzimy świat, przepiękny świat, w którym wszyscy żyli sobie szczęśliwie, kicały sobie króliczki, ludzie żyli w radości, odpoczywali, cieszyli się codziennością, miłością, wspaniałością i to było tak cudowne, tak wspaniałe, tak opływało lukrem, że nawet diabeł we własnej osobie był po prostu znudzony do szpiku swojego zła. Diabeł wpadł na pomysł, by stworzyć klątwę, która miała nadać światu nieco he, rozrywki, tworząc potworności, szkielety, zombiaki, duchy i inne paskudności. Ludzie jednak, no jednak mimo to nie przejmowali się zbytnio, ale by znieść tą klątwę wezwali potężnego arcymaga, czarodzieja. My zaś wcielamy się w tytułowego Pumpkin Jacka, czyli dyniowego Jacka, można powiedzieć, że na nasze, jakby którego celem jest delikatny układ z diabłem. Tylko problem jest taki, że to my, jako ten dyniowy Jacek, zrobiliśmy w konia diabła już tyle razy, że nie do końca nam ufa. Już na początku gry poznajemy sowę, która dla, mm, przypomina tutaj takiego Nieco bardziej kota z wytrzeszczem, bo brakowało niej skrzydeł jakby, ale dobra, i która będzie tutaj monitorować nasze poczynania, będąc też wysłannikiem diabła i takim powiedzmy trochę poradniczkiem. Po ile ten tytuł dostaniemy? Po sto osiem złotych na Steamie, na G dwa znajdziemy kody Steamowe, P C-towe, oczywiście tutaj warto patrzeć na platformę, za zaledwie pięćdziesiąt osiem złotych. Pytanie, czy gra jest warta oficjalnej czy nieoficjalnej ceny, zobaczymy. Niestety mimo dość dużej ilości wersji językowych, arabski, turecki, rosyjski, niemiecki, włoski, portugalski czy chiński, polskiego niestety nie znajdziemy. Pierwsze tutaj parę minut w Pumpkin Jack ym, zaskakuje pozytywnie paroma cechami. Po pierwsze, klimat takiej halloweenowej bajki, dość ciekawego nastroju, lekko śmiechowej, takiej grozy, jakkolwiek to brzmi, yy, wiecie, taki klimat po prostu z Halloween, to jest najlepsze określenie, ym, trochę jakby taki ym, miks ogniskowej, y, creepy opowieści z delikatną nutą humoru. My zro- zrobiliśmy sobie tutaj diabła w koniach, mówiłem parę razy, a naszym celem będzie odnalezienie czarodzieja, którego ludzkość wezwała sobie na pomoc. Od razu na start gry poznajemy tę wielką sowę, która przypomina kota, która jest też wysłannikiem samego diabła i obserwuje nasze poczynania w układzie, jaki z nim zawarliśmy. Jeżeli mamy jakikolwiek problem z tym tytułem, albo też zaczynamy w niego grać, ta sowa będzie tutaj naszym tutorialem, u niej dostaniemy dialogi, co mamy dalej po prostu zrobić. Oczywiście gra jest, można powiedzieć, że bardzo liniowa, ale jednak czasami trzeba znaleźć jakieś konkretne rzeczy i można na pierwszy rzut oka ich nie zauważyć. Dla mnie lekką wadą na start gry jest fakt, że nasi bohaterowie nie mają swoich głosów. Pumpkin Jack wygląda na lekko, no, kasową produkcję zrobioną pod względem grafiki, jeżeli chodzi tutaj oczywiście o te efekty R T X-a, skoro mamy takie różne tutaj odbicia, ładnie wykonane animacje, grę świateł, otoczenie, graficznie gra naprawdę nie wygląda jak zrobiona przez jednego gościa, czy też szybkie wstawki filmowe oraz półinteraktywne, zręcznościowe sprawy. Tak niestety nasz dyniacz albo ta sowa, czy też inni bohaterowie, którzy nas tutaj obserwują, rozmawiamy z nimi, no niestety porozumiewają się dymkami z tekstem i odgłosami, a nie faktycznie jakimś klimatycznie wykonanym dubbingiem.
Południowej stronie rzykliwa latarnia, łopata albo zasilactor.
Niestety te dialogi zaliczam, no oczywiście mówione, tak? <laughs> Czyli tam m, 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 do wad produkcji, nie tylko ze względu na brak podkładu, ale również na to, że każdy dialog wstrząsa delikatnie kamerą i naprawdę, przynajmniej w mojej subiektywnej ocenie, trochę to boli w oczy. Bardzo płynnie i za to przyjemnie działa tutaj sterowanie, czyli Pumpkin Jack to gra bardzo zręcznościowa, trochę oparta o walkę, gdzie pod klawiszem E mamy odskok, co ciekawe pod shiftem mamy też powolne chodzenie, którego ja w tej grze chyba nigdy nie <laughs> wykorzystywałem i w sumie tyle, jeżeli chodzi o sterowanie. No ze sterowania warto jednak dostrzec też to, że możemy się tutaj wspinać na niektóre obiekty, mamy też podwójny odskok i chyba klasycznie już sprawą jest tutaj wskazywanie graczowi, że w danym miejscu może się wspiąć, tutaj na przykład zwisające z krawędzi liny. Klasyka chyba już, ale mamy też system walki, tutaj mamy, można powiedzieć, że dwa rodzaje ataków, jeden obszarowy lub mocny, z takiego jakby wyskoku, drugi po prostu masując klawisz myszy lub przycisk pada. No i można odnieść wrażenie, że kiedy patrzymy na klawiaturę tak na dobrą sprawę, to używamy tylko kilku przycisków i kilku klawiszy. Pumpkin Jack nie ma też zaawansowanego systemu ekwipunku, niestety z czasem poznajemy za to nowe bronie, które zdobywamy z bossów. Ta produkcja ma za sobą fabułę, ma wątek, gdzie spotykamy różne postacie, z niektórymi z nich przyjdzie nam też walczyć w formie bossów i dostajemy bronie, na przykład tutaj kosę, miecz albo też jakieś inne przedmioty, czy też strzelbę. Sam system walki jest dość specyficzny w Pumpkin Jack i jednym się spodoba, a innym się jednak nie spodoba. Wszystko zależy od tego, jak chcemy podejść do tej gry i czego od niej będziemy oczekiwać. Przeciwnicy atakują nas tutaj na przykład z dystansu, z czasem też mają tarcze ochronne, przez co nie da się ich atakować z dystansu, trzeba do nich podejść. Niektórzy też są nieśmiertelni, na przykład wielkie kusze, stojąc poza obszarem walki, no i musimy ich po prostu wyeliminować jakoś zręcznościowo, jakimś fabularnym skryptem lub po prostu ominąć. Walka w Pumpkin Jack jest w mojej ocenie trochę wadą, bo gra jest bardzo łatwa. Z jednej strony można powiedzieć, że gra nawet da się no, ją dać po prostu dla dziecka, dla naszego młodszego D L C, jak ja to mówię, by mogło sobie w ten tytuł pograć. Z drugiej strony gracz dorosły po dwudziestce, trzydziestce, czterdziestce, setce czasami może być no, tym poziomem trudności trochę zażenowany, bo leczymy się tutaj, moi drodzy, niestety albo stety niemal ze wszystkiego, czyli wszystkie zniszczalne beczki, obiekty, cosie potrafią nam dawać takie zielone kuleczki po prostu odnawiające zdrowie. Z drugiej jednak, jeżeli nie oczekujemy stopnia rodem z Dark Souls, a chcemy się relaksacyjnie pobawić, wyginając pada w rękach i leżąc na fotelu albo na łóżku, będziemy się bawić naprawdę dobrze. Jeżeli podchodzimy do tej gry jak do gry, którą odpalamy sobie dla relaksu. Pumpkin Jack jest jednak trochę, można powiedzieć, że przewidywalny, ale w fanowy i zabawny sposób. Na przykład usiadamy w wagoniku i w fantazyjny sposób zręcznościowo musimy unikać przeszkód, albo jedziemy duchowym koniem, który lata nieco w powietrzu, biega sobie w powietrzu. Oczywiście to jest taki trochę tryb, można powiedzieć, że torowy, tryb zręcznościowy, czyli po prostu mamy liniową lokację, gdzie mamy klikać klawisze, ale może być przyjemny dla osób nie wymagających cudów. Towarzyszy nam tutaj również kruk, który często komentuje lub radzi nam w różnych sytuacjach, ale jest też formą broni. Raz na jakiś czas możemy go wysłać do ataku na wybrany cel, albo też użyć go na przykład, żeby zrzucił nam deski służące za trasy do przejścia dalej. Oczywiście jak tego nie zrobimy, to na tych deskach się rozwalimy i po prostu wczytujemy sobie save'a, czy powiedzmy ostatniego checkpointa. Wiele plansz dynamicznych i opartych o jazdę, na przykład tą konno, ym, tę mechanikę zawiera. Z jednej strony są fajne, klimatyczne, fanowe, śmiechowe, przyjemne, z drugiej strony niestety są banalnie łatwe, że grę można przejść naprawdę klepiąc, żeby nie powiedzieć wulgarnie, pewną częścią ciała po spacji i tyle naprawdę wystarczy. Podliczenie zgonów też tutaj jest i może jakiś system achievementów fajny by się tutaj przydał, wliczający to, ile razy zginęliśmy. Widzimy taki charakterystyczny licznik, no jeżeli ktoś przejdzie sobie grę bez żadnego zgonu, no to wydaje mi się, że bardzo fajna sprawa, ale taki licznik tutaj istnieje. Wyśmienita, moi drodzy, muzyka. To muszę przyznać, że Pumpkin Jack mocno przypomina ten styl halloweenowy, nie tylko oprawą graficzną, ale i muzyka pięknie nadaje klimat takiej śmiechowej, nieco grozy, jakkolwiek to brzmi. Wydaje mi się, że soundtrack, soundtrack tej gry jest naprawdę bardzo fajny, bardzo pasuje do tych klimatów, no tylko ciężko ten soundtrack wykorzystać do czegokolwiek innego niż do klimatu Halloween. Całkiem ciekawie rozpisane są też tutaj dialogi między postaciami. To też muszę docenić W Pumpkin Jack, że niby, no jak mówiłem, te mach, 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 odgłosy dialogów i brak dubbingu to lekka wada, ale to, jak są one napisane, już nie, bo są różne kawały, różne żarty, trochę nawiązań do różnych filmów, postaci, memów, do tego charaktery postaci są dość dobrze zarysowane, na przykład kozackość, arogancja samego Jacka, jego sława w tym całym świecie potworów, strachliwości, czy też właśnie strachliwość i ostrożność kruka, który nam towarzyszy, nadzorczość, że tak ujmę, tej sowy, więc te wszystkie dialogi, jeżeli chodzi o pisanie ich, są tutaj fajnie zrobione, ale w mojej ocenie niestety ze względu na to, że nie mamy tutaj podkładu, z czasem je po prostu skipowałem spacją. Inną wadą na start gry jest niestety też praca kamery. Ja sobie w pełni zdaję sprawę, że jest to tytuł platformowy, tak, gdzie kamera musi być w pewien sposób zablokowana, ograniczona, ale jednak nadmierne podążanie za postacią, w sensie trzymanie się za nią ustalonego zawsze kierunku, bywa bardzo irytujące. Skaczemy gdzieś zręcznościowo, na przykład na podskakujących grzybkach i nagle kamera leci w bok, bo podąża jakby po torowisku za postacią, a my spadamy w wodę i giniemy. No, też zapomniałem wspomnieć, że Jack niestety nie umie w wodę. Jednak ten tytuł w mojej ocenie mocno miesza swoje średnie sprawy z bardzo dobrymi. Wyśmienita oprawa graficzna oraz to, jak ten tytuł działa technicznie. Odpaliłem grę na starej i piątce oraz dziewięćset siedemdziesiątce, oczywiście wtedy bez R T X-a, bo ta seria kart tego nie obsługuje, ale spokojnie sześćdziesiąt klatek na maksymalnych na Full H D jak w pyszczek strzelił. W minimalnych niby znajdziemy wręcz kartę z serii siedemset oraz, co ciekawe, nie jakiś nowy model, nie najsilniejszy model i piątki. Wydaje mi się, że to już taki komputer dość mocno do gier standardowy, a ta gra chodzi na takim sprzęcie po prostu wyśmienicie. W przypadku wymagań zalecanych to tysiąc pięćdziesiąt, ja grałem tutaj na dwa tysiące osiemdziesiąt i na cztery K. Spokojnie gra wyrabiała stabilne sześćdziesiąt klatek, ale z R T X-em już bywały miejsca, które miały bardzo duże spadki klatek, dotyczyły to kilku miejsc, no głównie z tą szybką zabawą, czyli na przykład pościg za czarownicą konno, była tam sytuacja, że po prostu miałem nawet pięć F P S-ów. No ale grając na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt, na tysiąc czterysta czterdzieści z R T X-em grało się wyśmienicie w około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu klatkach. I ponownie przeskakujemy na coś, co w mojej ocenie subiektywnej nie wypada tutaj dobrze, bo są niestety krytycznie głupie miejsca zręcznościowe, szczególnie grając na klawiaturze. Na padzie może tego problemu nie ma, ale jestem w gigantycznym szoku, że mało kto w ocenach na Steamie o tym wspomina. Misja oparta o wyścigi, na przykład jazda konno czy wyścigi takich niby kokardów, zły kąt uderzenia w murek, naprawdę malutki, o jeden procent czy tam jeden stopień, powoduje zgon, tak? Plus sterowanie na trzy ręce. W S A D spacją musimy zbindować sobie, nie wiem, pod inny klawisz, żeby się wciskała cały czas, bo to jest to przyspieszenie i jeszcze myszą musimy atakować ścigających z nami przeciwników. Jest to po prostu bardzo nieprzyjemne w obsłudze. Sam wyścig nie jest trudny, bo jest dość krótki, ale takich momentów jest parę w grze i można odnieść wrażenie, jakby ktoś na siłę nie chciał przyspieszenia po prostu pod klawiszem W. Czasami bywa tak, że ten koń, którym sobie jedziemy, on sobie jedzie sam i my po prostu tylko wciskamy klawisz na klawiaturze spację i na myszce, a czasami bywa tak, że trzeba tą spację jeszcze dodatkowo masować w trakcie innych wyścigów, więc Dziwnie to działa, na padzie nie ma tego problemu. Porównania R T X-owe. Powiem wam jedno, Pumpkin Jack to niesamowita gra pod względem marketingowym, pod tym względem. Klimat tej gry jest naprawdę świetny i tytuł pod względem, jak mówiłem, muzyki, tej grafiki właśnie tutaj jest mega, ale jednak zasadniczo widać różnicę w tym, jak gra działa na R T X-ie i bez niego. Tych efektów jest po prostu masakrycznie dużo, ale fakt faktem, nie jest to coś, co robi nam całą grę, tak? Całą zabawę. Jednak wyraźnie widać, że trawa ma inne cieniowanie, zależnie na przykład od płomieni w ognisku. Widać to, jak światło odbija się w wodzie i zanika na pewnej głębokości. Te wszystkie efekty R T X-owe, jest ich tutaj bardzo dużo, ale są one powiedzmy trochę efektem tła. Jeżeli wyłączymy ten efekt, to faktycznie gdzieś tam widać dużo detali, których nie ma. Pumpkin Jack napakowany jest efektami świetlnymi, przeciwnicy rzucają w nas świecące kule, duchy latają wokół nas, świecące aury też mają. Faktycznie te detale w rozgrywce na R T X-ie jednak widać. Warto jednak wspomnieć też o dwóch cechach Pumpkin Jack. Mamy tutaj zagadki, w których nasz Jack zdejmuje swoją głowę i sterujemy wyłącznie nią, wykonując różne puzzle, zagadki, wyzwania. Tutaj powiem tak, pomysł w paru miejscach jest naprawdę fajny, a w innych miejscach ten pomysł na zagadki jest żenująco słaby, gdy mamy odegrać muzyczkę zgodnie z rytmem, pukając w odpowiednie dźwiękowe źródła. I ta muzyczka ma tam chyba siedem jakichś dźwięków, mamy je po prostu odegrać, to jest cała zagadka. Mamy również bossów Pumpkin Jack, którzy już wypadają znacznie, znacznie lepiej, bo zawsze mają ze sobą osobną lokację, zawsze są to oskryptowane w ciekawy sposób miejsca, gdzie trzeba znaleźć na bossa pewien rytm i pewien sposób. Plus wspaniała muzyka wtedy w walce z bossem oraz ogólny klimat tego bossa jest bardzo dużą zaletą. To nie jest gąbka na pociski czy na uderzenia i pasek hapsa na ekranie. Kompletnie nie. Tutaj mamy wykonać pewną formę misji na tego bossa, opanować jego słaby punkt i wykorzystać to, żeby go po prostu zniszczyć, a paska hapsa niestety nie ma. Trzeba znaleźć sposób, trzeba uważać na zręcznościowe pułapki. Bossów oceniam na plus, nie licząc tego, że sam stopień trudności gry oceniam niestety na minus. Finalnie otrzymujemy bardzo solidną graficznie produkcję ze świetną muzyką, bardzo wręcz krytycznie bardzo przyjemną, jeżeli e, leżymy sobie na łóżku z padem w ręku po pracy i chcemy po prostu się rozerwać. Ta muzyka to wszystko potęguje, grafika również. Gorzej, jeżeli oczekujemy wyzwania i rozbudowania gry, bo Pumpkin Jack no nie jest warty swojej ceny oficjalnej, tych stu złotych kompletnie, nie? Dużo lepiej wypada po niej w oficjalnej z G dwa w dniu robienia filmu, około pięćdziesiąt złotych ta gra jest warta. To wręcz bardzo, bardzo, bardzo mało za ten tytuł. Dlaczego tak? Bo Pumpkin Jack to gra łatwa i na raz, na około maksymalnie sześć godzin. Są nawet gameplaye na YouTubie, które pokazują, że grę można przejść nawet w trzy i pół cztery godziny. Z jednej byłem niesamowicie zadowolony z tego, jak na R T X-ie ta gra przepięknie działa, nie rwie klatek i podejrzewam, że jak ktoś chce grę na telewizor pięćdziesiąt cali, to to jest idealna produkcja, ale ta krytyczna prostotość tej gry, mechanika i to, że y, wow, odblokowuje sobie skiny.
Jedyna rzecz do odblokowywania w tej, gry, w tej grze, za zbieranie czaszek. Jej, super, zawsze o tym marzyłem w grach. To jest niestety żenująco słabe, że ta gra nie ma żadnego mechanicznego poziomu rozbudowania. Dlatego też rozumiem, że za ogromną część tej gry z, odpowiada jeden gość. Może będzie jakiś sequel, który będzie bardziej rozbudowany, dlatego też kończąc, zostawiam na Steamie kuratorze, tutaj na Steamowym kuratorze ocenę średnią, bo tam mogę zostawić taką neutralną, na miniaturce leciutką jednak zieleń, czy jest to gra po prostu ok, dobra, może być, czyli po pięćdziesiąt złotych jest ok, po sto złotych już kompletnie ok nie jest. Na koniec klasyczne podziękowania dla płatnych wspierających. Wkrótce na kanale pojawią się różne indyczki, także planuję nieco więcej, powiedzmy, gameplayowych, luźnych live'ów dostępnych na Discordzie. Na kanale też um, będzie kilka różnych live'ów, takich normalnych, ale niestety nie mam teraz tak dużych mocy przerobowych, by, by, by po prostu były bardzo regularne jak wcześniej. Dlatego czasami wchodzę na kanał na żywo na Discordzie i tam odpalam sobie bez udziału jakiegoś tam czatu, oczywiście czat można używać, główny Discordowy, um, czy bez dużego komentarza, proste gameplayowanie. Planuję też kupić mikrofon przypinany oraz może jakąś kamerę z gimbalem antywstrząsowym do samochodu, bo myślę nad kanałem, powiedzmy, światopoglądowym, komentatorskim. Jak myślicie, co, czy to ma sens, możecie oczywiście dać znać w komentarzach. No i cóż, tyle.